Witam Cię serdecznie, Tomek Damian z tej strony. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak reklamować się w Google, ponieważ yy, na pewno Twój biznes potrzebuje reklamy, jak każdy biznes. Yy, nie ma biznesu, który istnieje bez, bez fajnej reklamy. Dlatego dzisiaj pokażę Ci, jak reklamować swoje strony. Opowiem Ci, dlaczego to ma być strona przechwytująca, a nie jakakolwiek inna. Yy, teraz zobacz, wejdź sobie na yy, usługę gmail, gmail kropka com i w tym momencie klikniesz Enter, wchodzisz sobie na e, Gmaila. Dlaczego musimy od tego zacząć? Ponieważ żeby mieć reklamę w Google AdWords, musisz mieć konto na Gmailu. E, Co teraz trzeba zrobić? Klikamy utwórz konto. Po utworzeniu konta mamy takie formularze, e, które nam tutaj podsuwa Google i trzeba je uzupełnić. Wpisujemy swoje imię, swoje nazwisko i podajemy nazwę konta, które byśmy chcieli używać. Ja sobie nazwę to na przykład konto AdWords siedem w skrócie, czyli konadw osiem. W tym momencie tu możemy sprawdzić dostępność. Klikamy sobie, tak, jest dostępny ten login. Podajemy poniżej hasło. Proszę sobie wymyślić hasło, które ma co najmniej osiem znaków długości. Oczywiście pod spodem jest dodatkowe pytanie. Gdybyśmy kiedyś zapomnieli naszego hasła, to tutaj będzie pytanie podsunięte i będziemy musieli odpowiedzieć, więc ja sobie dałem, jaki był mój pierwszy numer telefonu i podam zero siedemset. Adresem pomocniczym ustawiamy adres główny, jakiego używamy, ze względu na to, że gdybyśmy właśnie hasła zapomnieli, to Google przyśle nam hasło na adres główny. I pod spodem trzeba jeszcze potwierdzić, trzeba wpisać takie dziwne znaczki, które nam się tu wyświetlają. Utrudniacze tak zwane. Ja tu wpisałem te znaczki i na dole daję akceptuję i stwórz moje konto. W tym momencie nasze konto zostało prawie założone i jedną rzeczą, którą musimy zrobić, to potwierdzić to konto. Trzeba wpisać, wiadom, trzeba wpisać numer telefonu w te, w te okienko, jaki używamy na przykład, i wysłać kod weryfikacyjny na nasz telefon. W tym momencie Google wyśle nam za chwilę kod weryfikacyjny do usługi, którą, który ten kod wpiszemy właśnie w okienko, które się pojawiło pod spodem. Za chwileczkę ten kod powinien przyjść. To chwilkę zawsze trwa, także musimy być cierpliwi. Musimy poczekać, aż ten kod do nas dotrze.
I w momencie dotarcia kodu wpiszemy sobie go w to okienko. Ok, w to okienko wpisaliśmy nasz numer weryfikacyjny, który przysłało nam Google i dajemy sprawdź. W tym momencie Google powinno nam wygenerować właśnie nasz adres e-mail, który sobie ustawiliśmy. I w tym momencie, jak widać, pokazało nam takie gratulacje, że mamy nowe konto i klikniemy sobie pokaż moje konto. Proszę bardzo, w tym momencie mamy swoje konto gmailowe założone, którego będziemy używać do danej kampanii właśnie, której, którą w tej chwili wykreujemy. Co dalej robimy? Teraz przechodzimy sobie do nowego okienka, czyli ja sobie klikam tu ten plusik, otwieram sobie nowe okienko i wpisuję sobie frazę AdWords, słowo AdWords w, tutaj w, tą, w to okienko i wyszukuję. I proszę, na pierwszym miejscu wyskakuje mi AdWords google kropka com, to trzeba kliknąć, czyli tą stronę i chcemy teraz założyć nowe konto, więc dajemy zacznij teraz. Z tamtego konta się nie wylogowaliśmy, więc Google automatycznie zapamięta nasze, nasze ustawienia. Ewentualnie możemy tu jeszcze podczas tego procesu potwierdzić, że mamy adres e-mail i hasło i potwierdzić w drugim, tym, w drugiej tutaj, w drugim miejscu, że chcemy używać istniejącego konta AdWords. Moje konto się nazywa conadv osiem małpa gmail kropka com i daję zaloguj się. Proszę bardzo, w tym momencie właśnie nasze konto AdWords zostało założone. Teraz co trzeba z tym dalej zrobić? W tym momencie jedyne, co nas czeka, to wykreowanie kampanii, ale przed tym, przed tym musimy zrobić taką małą konfigurację. E, oczywiście naszą strefą czasową będzie Polska, e, znaczy, przepraszam, naszym krajem będzie Polska, strefa czasowa Warszawa. E, możemy tutaj sobie ustawić walutę, wręcz musimy i e, trzeba ustawić oczywiście złotówkę i dajemy kontynuuj. E, to jest waluta rozliczeń, jaka będzie używana. Aby zalogować się na konto, wystarczy kliknąć w ten niebieski link, jak sama nazwa mówi, zaloguj się na konto i za chwilę nas tutaj ładnie przekieruje. I teraz proszę zobaczyć, Mamy już naszą, jak gdyby, to jest panel zarządzania kontem AdWords. Ja opowiem naj, najważniejsze tutaj techniki, nie będę opowiadał wszystkich, natomiast opowiem Ci, jak wykreować pierwszą kampanię swoją w Google AdWords. Zakład, otwieramy, utwórz pierwszą kampanię, wybierz ustawienia kampanii. Tutaj zaraz za chwilę wyskoczą mi ustawienia, nazwę kampanii, powiedzmy, że u mnie to będzie kampania The Secret się nazywać, ponieważ do tej The Secret Film, ja sobie tak nazwę, ponieważ do tej domeny będę to używał. Mogę sobie wybrać lokalizację, czyli że z całej Polski będą osoby klikać. Jeżeli mamy regionalną jakąś reklamę, to możemy sobie nastawić to oczywiście na dane miasto, na dany okręg. Możemy sobie według kilometrów ustawić, możemy ustawić sobie język, jaki tutaj byśmy chcieli. Możemy ustawić sobie, czy będzie wszędzie widoczny, widoczna nasza reklama, czy tylko w wyszukiwarce Google. Ja ustawiam sobie, że chcę tylko wyszukiwarkę, w zasadzie tylko wyszukiwarka Google i partnerzy wyszukiwania, z opcją właśnie wyszukiwarka Google. Czy urządzenia? Ja, ja odznaczam zawsze iPhony, ponieważ mnie nie interesują te urządzenia. Moim zdaniem reklamy nie są takie skuteczne na iPhone'ach, ale to już Twoja decyzja. Ja sobie zostawiam laptopy i komputery stacjonarne. Oprócz tego sam, samodzielnie ustawiam, nie, tutaj zostawiam automatyczne limity stawek, później to zmienię. Budżet, jaki ja bym chciał, ja sobie ustawiam tutaj, powiedzmy, mogę sobie ustawić pięćdziesiąt złotych dziennie, ponieważ i tak będę korzystał z kuponu, który można sobie nabyć taniej. Taki kupon, jeżeli będziesz potrzebował taniej nabyć, to zgłoś się do mnie na Skype'ie. Mój Skype tomasz damian kropka p l. Chętnie udostępnię takie kupony, jeżeli będziesz chciał do pierwszej kampanii. I co tu jeszcze ja, co ja, ja jeszcze robię? Ja jeszcze określam stawki demograficzne, ponieważ ja chciałbym, nie, przepraszam, tutaj akurat w sieciach partnerskich nie można tego ustawić, to w tym momencie to zostawię tak jak jest i da, dam zapisz i kontynuuj. I teraz, co tu trzeba dalej zrobić? Trzeba napisać reklamę. Tu po prawej stronie masz przykładowe reklamy. Jak, jak będzie wyglądać reklama twoja, która się będzie wyświetlać. Możemy zobaczyć na przykładzie, wpisz, wpiszmy sobie frazę M L M i otwórzmy sobie na przykład frazę M L M. Proszę zobaczyć, tu po prawej stronie to są właśnie reklamy. Można zobaczyć, jak one wyglądają. I tu u góry te trzy, trzy takie na tym ciemniejszym polu, to są właśnie reklamy firm, które reklamują się na frazę właśnie M L M. Ale możemy na przykład zobaczyć sport, sport, kto tu będzie się wyświetlał. O, tu akurat w sporcie się nikt nie wyświetla. Albo na przykład jogging, jogging, jogging.
Też się nikt nie wyświetla. O proszę, dobra, dobra nisza do, do reklam. Na przykład, ale odchudzanie, na przykład odchudzanie. Proszę zobaczyć, tutaj jest bardzo dużo reklam i można sobie zobaczyć, jak, jakie reklamy ludzie wpisują. Można sobie poedytować, zobaczyć, czy, czy nam jakieś sugestie tutaj coś, coś wpadnie do głowy. Ja w tym, w tym momencie powiedzmy, że ustawię sobie pierwszą reklamę, czyli um, sekret, sekret, zaraz opowiem dalej, o co tu chodzi. Sekret w praktyce. Napiszę: nie wierz w bajki, zaufaj doświadczeniu. O, tu akurat nie wejdzie. Nie wierz w bajki, zaufaj praktykowi. Też nie wejdzie, no to skrócimy, nie damy myślnika. Zaufaj praktykowi. O, i teraz weszło. Nie wierz bajki, zaufaj sekret w praktyce, nie wierz bajki, zaufaj praktykowi. E, poznaj tajniki prawa przyciągania. Na przykład. To jest oczywiście przykładowa reklama, to jest wszystko do testowania i można za każdym razem testować. Teraz, jaki będzie adres wyświetlany U R L? Moim adresem będzie, e, tutaj sobie napiszę the secret film kropka p l. E, natomiast docelowym adresem będzie, proszę zobaczyć, to co ustawialiśmy właśnie wcześniej w poprzednim filmie o przytworzeniu stron przechwytujących, docelowy adres będzie zawierał podstronę, ponieważ Google jest tak skonstruowane, że lubi podstrony. Google, roboty Google jak wchodzą na jakąś stronę, to pozytywnie patrzą na te strony, które zawierają podstrony, więc my sobie wygenerowaliśmy tak stronę, żeby ona się wyświetlała jako podstrona. W tym momencie, jeżeli ja to wstawię tutaj, wkleję ten link tu poniżej jako docelowy adres U R L, to każda osoba, która kliknie w The Secret Film, wejdzie na The Secret Film łamane przez The Secret. Także to jest po prostu moja strona jakby docelowa. Teraz y, muszę, y, już mamy reklamę, proszę zobaczyć, tu po prawej stronie widać, jak ona się będzie wyświetlać, czyli sekret w praktyce, nie wierz bajki, zaufaj praktykowi, poznaj tajniki pra- prawa przyciągania, The Secret Film. To właśnie się pokrywa mniej więcej z tym, co tutaj będzie na stronie. Jeszcze ta strona nie jest dokończona, natomiast te dziesięć skutecznych porad, jak zyskać dzięki wprowadzeniu w życie technik prawa przyciągania, które zmienią Twoje życie już teraz. To jest mniej więcej taka, tak będzie wyglądać moja strona i tą stronę będę reklamował właśnie dzięki, dzięki tutaj ty, tym reklamom. Dlaczego ja reklamuję stronę przechwytującą? Ponieważ weź sobie Weź sobie pod uwagę taką rzecz. Jeżeli ktoś wejdzie na tą stronę, to jedyną, ma, ma dwie rzeczy do, w zasadzie dwie, dwie możliwości do wykonania. Albo zapisać się na mój, na mój poradnik i zostawi mi maila w takim przypadku, albo po prostu z tej strony wyjdzie. Więc mam bardzo duże prawdopodobieństwo, że osoba, która wejdzie na tą stronę, jeżeli tu będzie umieszczona pozytywna wiadomość, taka przesłanie lub korzyść dla tej osoby, to ta osoba po prostu zostawi swojego maila tutaj w tym formularzu zapisu. Natomiast gdybyśmy reklamowali jakiś tam, powiedzmy, sklep, na przykład reklamowalibyśmy, nie wiem, stronę Tomka Damiana, mojego bloga, to ta osoba ma tu wiele, wiele możliwości. Proszę zobaczyć, ma sobie, może sobie po, pooglądać moje strony, może sobie wejść, poczytać coś, może jakiś film obejrzeć, może sobie poczytać o mnie opinię, może sobie wejść w zakładkę kontakt i tak dalej. Więc tutaj ma setki możliwości na tej stronie, ale raczej mało, mało prawdopodobieństwo będzie, że zapisze się na formularz, chociaż też się tak zdarza. Natomiast naszym celem jest pozyskanie adresu e-mail, ponieważ jeżeli raz pozyskamy ten e-mail, to ten, ta osoba będzie u nas w naszej bazie e-mailowej, dopóki się z niej nie wypisze, a jeżeli ją będziemy traktować bardzo przyjaźnie, będziemy dawać jej super informacje, to ta osoba oczywiście się nie wypisze z naszej listy. Dlatego właśnie ja promuję w Google AdWords, przeznaczam pieniądze na promowanie stron przechwytujących, żeby pozyskiwać adresy, czyli to, co jest jakby to, co pompuje nam biznes tak naprawdę. Więc tak właśnie wygląda nasza reklama. Stworzyliśmy reklamę, wytłumaczyłem, dlaczego trzeba reklamować strony przechwytujące, a nie inne strony, na przykład sklep, nie sklep, nie, nie bloga, nie inną stronę, tylko właśnie stronę przechwytującą. Teraz, na, jak mamy właśnie spowodować, że nasza reklama będzie się wyświetlać tym osobom? Na przykład tak jak tutaj jest przy to, co pokazałem, przy frazie odchudzanie, wyświetliły się te, te właśnie reklamy. Teraz ja muszę znaleźć sobie słowa, które moje osoby wpisują do wyszukiwarki i jak to jest najczęściej robione. Tutaj mamy takie fajne narzędzia w Google AdWords. Możemy sobie wejść w tę zakładkę narzędzia i tu jest takie fajne narzędzie, narzędzie propozycji słów kluczowych. Kliknę prawym klawiszem na to i dam otwórz w nowej karcie i przejdę sobie do tego, do tych propozycji słów kluczowych. Tu mi się to otworzy i mogę sobie wpisać sugerowane przeze mnie słowa tutaj w to pole, które będą związane z moją branżą. Spróbujmy, jakie słowa wpisują moje osoby. Wpiszę sobie The Secret. Zobaczymy, ile osób tego szuka w internecie. W polskim internecie oczywiście. Proszę zobaczyć, The Secret szuka miesięcznie pięćset pięćdziesiąt tysięcy osób. O, masakryczna liczba, nawet nie wiedziałem o tym. E, więc proszę zobaczyć. Jeżeli ja wpiszę The Secret, a jeszcze zrobimy tutaj opcję, opcję zaawansowaną, opcję zaawansowaną i tylko, tylko damy tutaj, moment, zaraz zobaczymy, czy tu jest Polska tylko, zaraz zobaczmy. Tak, lokalizacja jest polska i język polski, więc to jest dobra lokalizacja. Tak się powinno wyświetlać. I, i jeszcze chciałem tu jedną rzecz zrobić, czyli aha, tutaj po, po lewej stronie mamy właśnie, żeby ściśle wyświetlało do, naszej, do naszego zapytania, czyli tylko jeżeli ktoś wpisze słowo The Secret razem, to proszę trzy tysiące sześćset wejść. Natomiast jeżeli przybliżone, przybliżone damy, to jest dużo, dużo więcej, więc spróbujmy sobie wpisać te przybliżone, więc miesięcznie pięćset pięćdziesiąt tysięcy osób to wyświetla. Spróbujmy sobie takie słowo tu wpisać, The Secret. Oprócz tego, oprócz tego sobie wpiszemy na przykład inne jeszcze frazy. Tutaj wyświetliłem frazy od najczęściej wpisywanych, które mogą się kojarzyć. Proszę, The Secret Film wyświetla się dwanaście tysięcy razy, więc to też będzie jednym z moich, jedną z moich fraz, The Secret Film. To też będzie jedna z moich fraz, którą będę szukał. Oprócz tego prawo, prawo przyciągania. Sprawdzimy, jak się wyświetla. I yy, proszę zobaczyć, prawo przyciągania ma osiem tysięcy sto wyświetleń miesięcznie i konkurencja tutaj pokazuje, że jest niska, więc też sobie wpiszemy yy, prawo przyciągania. Yy, co tu jeszcze, jakie sugestie nam daje tutaj? Yy, sekret po polsku wpisywane, yy, ale to może być do różnych opcji wykorzystywane. Sekret prawa przyciągania możemy dać na przykład. Tu możemy sobie... Oj, coś się za, za daleko machnąłem. W zasadzie tutaj mamy możliwość sekret prawa przyciągania rozwinąć. Rozwinąć to jest tutaj zadanie i sprawdzić dokładne dopasowanie słów. Nam wystarczy na, na tą chwilę powiedzmy trzy słowa. Jeżeli to są często wpisywane słowa, to i tak ruch w sieci wyszukiwania będzie bardzo duży. Tu można sprognozować jeszcze ten ruch i zobaczmy. O, tutaj pokazane jest, że jest praktycznie Nie ma, nie ma wystarczających danych do utworzenia prognoz, więc będziemy po prostu testować. Ja to zapiszę i przejdę do rozliczeń, ponieważ szkoda czasu. I w takim razie jeszcze jedna rzecz nam pozostała, jak skonfigurowanie rozliczeń tutaj. Czyli musimy wybrać państwo, to oczywiście wybieramy sobie Polskę, trzeba przewinąć dosyć nisko w dół. Polska, dajemy kontynuuj. W tym momencie damy jeszcze, będzie trzeba podać dane, które, trzeba, które tu się wpisuje. Chwilę tu się ładuje ta strona. I piszemy firma. Oczywiście identyfikator jest. Trzeba podać wszystkie dane swoje. Nazwa firmy. Dam swoje dane oraz numer telefonu i dajemy dalej. Oczywiście te dane są tu załadowane i teraz y, mamy do wyboru, czy chcemy płatności ręczne, czy płatności automatyczne. Ja tu wystawiam, że płatności ręczne, ponieważ będę teraz wykorzystywał kupon. Jeżeli nie mamy kuponu, to możemy ustawić y, również płatności ręczne i opłacić po prostu swoje konto. Ja mam kupon y, promocyjny, więc tutaj na dole jest, wyświetla się, czy mamy kupon, czy chcemy go podać teraz. Ja tu mam taki kupon, kopiuję sobie go y, i wklejam tutaj w tą ramkę na dole i daję dalej. W tym momencie pozostaje mi tylko zaakceptować ten regulamin. Oczywiście, jeżeli nie czytaliście, to przeczytajcie, natomiast ja zatwierdzam regulamin i przechodzę dalej. I tak wyglądają moje kampanie w Google AdWords mniej więcej. To jest taka zgrubnie podana informacja, natomiast te wszystkie rzeczy trzeba testować. W tym momencie jeszcze mogę pokazać, podsumowując płatność, mój kupon, mój kupon, który tu jest, w tej chwili ma dwieście siedemdziesiąt złotych na koncie. O ile dobrze pamiętam, zaraz sprawdzimy. Tak, proszę zobaczyć, tutaj mam dwieście siedemdziesiąt złotych teraz do wykorzystania na reklamę. E, oczywiście tak, Google musi sprawdzić w tym momencie moje słowa kluczowe, moją reklamę, e, czy są, jest zgodna z zasadami. Jeżeli wszystko jest zgodne z zasadami, to e, zacznie się ta reklama wyświetlać za kilka godzin i e, na te frazy, które wpisywaliśmy, czyli The Secret Film, tutaj są te frazy właśnie, te słowa kluczowe widać, The Secret, The Secret Film e, i prawo przyciągania. Tutaj na te wszystkie frazy będzie nasza reklama wyświetlana. Tutaj oczywiście muszę zmienić jeszcze koszty reklamy, ponieważ kliknięcie pięć złotych za kliknięcie to jest ogromna suma, natomiast to trzeba zmienić i ustawić sobie niższą sumę. Jeszcze możemy sobie ustawić tutaj w opcji reklamy, to jest bardzo taka wiadomość dla Ciebie, informacja taka bardzo fajna, żeby dodać reklamę, dodajemy sobie drugą reklamę, też tekstową i piszemy ją całkowicie inną niż tą pierwszą. Z jakiego to powodu robimy? Ponieważ tak jak powiedziałem, tu trzeba dużo testować. Jedna reklama może się okazać skuteczniejsza od drugiej. Jeżeli dzisiaj jedną reklamę wpiszemy całkiem inny tekst tutaj, tylko zostawiamy linki te same, za dwa trzy dni sprawdzamy, która reklama miała ile kliknięć i ile, ile z tych kliknięć było skutecznych. Wyrzucamy reklamę, która była mniej skuteczna i dajemy drugą. To samo robimy ze słowami kluczowymi. Można tutaj, ja tutaj dla, dla sprawdzenia wpisałem te słowa kluczowe, natomiast jeżeli któreś z nich będzie bardzo mało klikalne, będzie miało ma, mały wskaźnik klikalności, to po prostu je wyrzucę i będę szukał innych słów. To by było wszystko na, na tą chwilę, jeżeli chodzi o Google AdWords. Jeżeli będziesz miał jakieś dodatkowe pytania, to pisz do mnie na Skype'ie lub dzwoń. Mój Skype to jest tomasz damian kropka p l. Zapraszam Cię też na mojego bloga tomasz damian kropka p l i pozdrawiam Cię serdecznie i życzę miłego dnia. Do usłyszenia, hej!